Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony KonradPopiel, Zakład Konserwacji Urządzeń Transportu Bliskiego z Częstochowy. W poprzednich częściach dowiedzieliście się, jakie urządzenia, jakie wciągniki podlegają pod U D T, jakie nie podlegają. Powiedziałem co nieco na temat konserwacji, na temat eksploatacji wciągników. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które dostałem od jednego znajomego. Poprosił mnie o szersze wytłumaczenie podziału urządzeń na grupy D osiem, D osiem plus i C jeden. Yy, troszeczkę to trwało, za co przepraszam, jeżeli to oglądasz, natomiast czekałem, aż wciągnik w klasie C jeden do mnie trafi, żeby móc coś więcej na ten temat powiedzieć, żeby Wam pokazać, jakie rozwiązania technologiczne, techniczne są zastosowane w takim wciągniku. Cała konstrukcja tego typu urządzeń opiera się o dwie, o dwa dokumenty. Jeden dokument to jest europejska norma E N czternaście czterysta dziewięćdziesiąt dwa, a drugi dokument, y, to jest, y, dokument o nazwie S Q P dwa dwa tysiące osiemnaście Code of Practice. Dokument, y, który, który, który również mówi o tym, jakie zabezpieczenia muszą być wykorzystywa-, wykorzystane w danym wciągniku, żeby móc go zaklasyfikować do danej grupy. I teraz zaczynamy od podstawy, czyli od grupy D osiem. Mam tutaj taki stary wciągnik C M A dwieście pięćdziesiąt. Na jego podstawie Wam, y, tutaj pokażę co, co i jak. Pierwsze zabezpieczenie to jest hamulec. W przypadku wciągników D osiem jest to pojedynczy hamulec. Tutaj mamy stary typ hamulca, on tutaj już rozebrany jest w ogóle, którego już się praktycznie nigdzie nie stosuje, więc nie ma co się nad nim rozwodzić. Tutaj mam hamulec przygotowany, żeby Wam pokazać. To jest hamulec wciągnika. Yy, We wciągnikach klasy D osiem wykorzystywany jest jeden hamulec i w przypadku jego awarii, yy, dochodzi do upadku ładunku. W przypadku wciągników D osiem po wciągnięciu ładunku musimy zastosować dodatkowe zabezpieczenie właśnie na wypadek awarii hamulca czy sprzęgła lub pęknięcia łańcucha, co oczywiście też się może zdarzyć. W dalszym ciągu jest to tylko urządzenie mechaniczne, które w każdej chwili może się zepsuć. I teraz dlaczego mówię tutaj o awarii sprzęgła? No to, no chodzi o to, że, że we wciągnikach grupy D osiem sprzęgło znajduje się na ścieżce obciążenia. Ścieżka obciążenia to jest takie określenie, które mówi o tym, który element w momencie, w którym wciągnik nie pracuje, ale jest obciążony, które elementy tego wciągnika są obciążone. I we wciągnikach grupy D osiem sprzęgło znajduje się pomiędzy hamulcem a kołem napędowym łańcucha. To znaczy, że to sprzęgło jest obciążone przez cały czas. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby podczas przeglądu u konserwatora, y, wykonywane były również pomiary sprzęgła, bo w przypadku, kiedy to sprzęgło będzie już zbyt słabe, y, no to faktycznie ten ładunek może nam po prostu zjechać. Także to, to jest bardzo istotna kwestia. I to jeśli chodzi o wciągniki D osiem. Najprostsze, każdy wciągnik, który jest produkowany, nawet jeżeli nie ma żadnego oznaczenia, jest wykonany w grupie D osiem.
Następna grupa to jest D osiem plus. Teraz czym to się różni? Tutaj mamy taki wciągniczek, co prawda to jest wciągnik C jeden, natomiast yy, wszystkie rzeczy, które są w D osiem, są też w C jeden i grupa C jeden jest po prostu rozwinięta o następne elementy. Czym się różni wciągnik D osiem plus od wciągnika D osiem? Pierwsza sprawa to jest podwójny hamulec. Tutaj mamy dwa hamulce, jeden podstawowy, drugi zapasowy. Obydwa działają przez cały czas. W momencie, w którym jeden się zepsuje, drugi w dalszym ciągu będzie działał. To jest podstawowa różnica. Druga sprawa, wykonanie łańcucha. W grupie D osiem plus łańcuch musi być wykonany ze współczynnikiem bezpieczeństwa osiem do jednego. Następna sprawa to jest zabezpieczenie końca łańcucha. I tutaj w Chainmasterze, w tym Chainmasterze zabezpieczenie zainstalowane jest w tym miejscu, na łańcuchu, nie na samym końcu, tylko troszeczkę wcześniej. C M-y, G I S-y, Liftcat, Movecat, wszyscy w tym momencie stosują tego typu zabezpieczenia. Wcześniej, dawno temu C M stosował takie zabezpieczenie razem z taką gumową podkładką i ten łańcuch za ostatnie ogniwo był złapany za to zabezpieczenie. O tyle to było niebezpieczne, że w momencie, w którym wdała się korozja, ten trzpień, który tutaj wystaje, on jest tutaj wciśnięty do środka później, żeby ten łańcuch złapać. W momencie, w którym ten sworzeń skoroduje, zgnije, czy cokolwiek się z nim stanie, no to ten łańcuch i tak nam może wypaść. I wtedy mamy tak zwany dynamiczny upadek. W tym momencie, tak jak mówię, wszyscy praktycznie producenci stosują takie zabezpieczenia, one są zamontowane wcześniej, a są zamontowane wcześniej po to, żeby operator miał czas na reakcję, żeby mógł wcisnąć przycisk awaryjny. To jest element, który jest wymagany zgodnie ze standardem D osiem plus. Następna sprawa, sprzęgło znajduje się poza ścieżką obciążenia. Każdy producent w tym momencie montuje sprzęgło we wciągnikach D osiem plus i wyżej na wirniku silnika. To znaczy, że to sprzęgło wtedy, kiedy hamulec się, kiedy hamulec zatrzyma wciągnik, to sprzęgło nie jest obciążone. Natomiast oczywiście pomiar sprzęgła jak najbardziej u konserwatora jest potrzebny, żeby wiedzieć, na czym stoicie. I teraz zrobiłem sobie tutaj taką notatkę. Sprzęgło znajduje się poza ścieżką obciążenia lub na ścieżce obciążenia, tak jak we wciągnikach D osiem, z progiem zadziałania ustalonym na dwukrotnie wyższy od udźwigu wciągnika. Jednak w takiej sytuacji sprzęgło nie może być traktowane jako zabezpieczenie przed przeciążeniem.
Należy w takiej sytuacji zastosować inne zabezpieczenie. Najprostszym zabezpieczeniem, które w takiej sytuacji można zastosować, jest szekla tensometryczna, która jest podłączona do układu sterowania. Pomiar tej szekli w przypadku obciążenia powoduje, że automatycznie wciągnik się zatrzymuje. Praktycznie każdy producent w tym momencie stosuje już sprzęgło poza ścieżką obciążenia. Dzięki temu omijamy temat związany z koniecznością korzystania z szekli tensometrycznych. Natomiast jeżeli macie starszego typu urządzenia, należałoby się albo skontaktować z konserwatorem, który Wam to sprawdzi w dokumentacjach, albo skontaktować się z producentem. Może na stronie internetowej producenta będzie napisane w karcie katalogowej produktu czy w dokumentacji technicznej urządzenia. I teraz następna rzecz, która jest wymagana we wciągniku D osiem plus, jest to wyłącznik krańcowy. Według S Q P dwa jest on zalecany, natomiast według europejskiej normy tej czternaście czterysta dziewięćdziesiąt dwa jest on obowiązkowy. Są producenci, którzy standardowo we wciągniku D osiem plus montują wyłączniki krańcowe, a są producenci, u których, mimo że wciągnik jest oklejony jako D osiem plus, to nie ma zainstalowanego wyłącznika krańcowego i wtedy należałoby przy zakupie takiego wciągnika zażyczyć sobie od producenta, żeby taki wyłącznik krańcowy był zainstalowany. Co to jest wyłącznik krańcowy? Wyłącznik krańcowy to jest taki element, który jest podłączony do przekładni naszego wciągnika i wyłącznikiem krańcowym regulujemy punkty zatrzymania się łańcucha, punkty graniczne, czyli w momencie, w którym łańcuch zjeżdża na sam dół, czy wciągnik, zależy jak zamontowany, i w momencie, w którym jedzie na samą górę. Ponieważ te zabezpieczenia, to, to, czy tak jak tutaj na łańcuchu też jest taki odbój gumowy zainstalowany, to nie są elementy, które są naszymi wyłącznikami krańcowymi. To są zabezpieczenia, których tak naprawdę nie powinni, z których nie powinniśmy korzystać. Wiadomo, teoria teorią, rzeczywistość rzeczywistością. Natomiast wyłączniki krańcowe zamontowane we wciągniku, tutaj, o właśnie, tutaj też Wam pokażę, w tym wciągniku D osiem, w tym miejscu, tutaj ta oś nagwintowana, te nakrętki i tutaj te przełączniczki, to jest nasz wyłącznik krańcowy. Teraz coraz więcej urządzeń wykonanych jest jako D osiem plus. Te wyłączniki krańcowe są instalowane, ale nie we wszystkich urządzeniach, więc tutaj musicie zwrócić uwagę. I to tyle, jeśli chodzi o wciągniki D osiem plus. Teraz przechodzimy do tematu wciągników C jeden.
We wciągnikach C jeden podstawowym wyposażeniem jest podwójny hamulec, tak jak tutaj widzimy, sprzęgło znajdujące się poza ścieżką obciążenia, czyli to samo co we wciągniku D osiem plus, i wyłącznik krańcowy, ale podwójny. Tutaj widać wyłącznik krańcowy zainstalowany we wciągniku Chainmastera. To jest wyłącznik krańcowy podwójny i ten wyłącznik krańcowy ma po prostu dodatkowy stopień zabezpieczenia, czyli jedziemy na przykład wciągnikiem w górę, zbliżamy się do końca łańcucha, na przykład dwa metry mamy do końca łańcucha, czy metr, i działa nam pierwszy wyłącznik krańcowy. W przypadku awarii tego pierwszego wyłącznika krańcowego dojedziemy na przykład do pół metra końca łańcucha, zadziała nam drugi wyłącznik krańcowy. Jeżeli ten drugi również uległ awarii, to wtedy działa nam blokada na końcówce łańcucha. I teraz następna sprawa, która jest wymagana w standardzie C jeden, to jest ciągły op- pomiar obciążenia wciągnika. Można kupić wciągniki w klasie C jeden już wy, wy, wyposażone w tensometry. Ważna sprawa, szekla tensometryczna y, musi być zasilana z oddzielnego obwodu y, niż wciągnik. Zasilanie, które doprowadzamy do wciągnika, jeżeli wciągnik jest sterowany prądem, no to w momencie, w którym nie zasilamy wciągnika, on nie jeździ, no to nie dostarczamy do niego prądu. Czyli wtedy nie działa nam pomiar, jeżeli byśmy wykorzystali to samo zasilanie. Zasilanie szekli tensometrycznych musi być poprowadzone oddzielną linią. To zabezpieczenie, ten tensometr, musi być podłączony pod nasz system sterowania i ten system sterowania w przypadku przeciążenia, jest to narzucone odgórnie, że to przeciążenie ma być nie większe niż sto dwadzieścia procent. W przypadku, kiedy przekroczymy ten próg, to ten, wył- ten wyłącznik, ta szekla tensometryczna po wysłaniu sygnału do naszego sterownika ma spowodować zatrzymanie się całego układu. Nie tego wciągnika, całego układu. Dlaczego całego układu? Ano prosta sprawa. W momencie, w którym na przykład mamy ground support na sześciu wciągnikach, na ośmiu, na czterech i, i jeden wciągnik będzie przeciążony, gdyby się zatrzymał tylko ten jeden, reszta będzie jechać dalej, no to katastrofa murowana. Więc musi się zatrzymać cały układ. Te zabezpieczenia, te rzeczy, o których przed chwilką Wam powiedziałem, jeśli chodzi o standard C jeden, z perspektywy eksploatującego mają o tyle duże znaczenie, że nie mówimy tu o samym wciągniku, tylko mówimy o zespole elementów.
Wciągnik, sterownik i układ pomiarowy to jest całość, która tworzy nam system C jeden. I w momencie, w którym chcemy dostarczyć do konserwatora wciągniki wykonane w tej grupie C jeden, to wtedy musimy mu do konserwatora również dostarczyć sterownik i również musimy dostarczyć system pomiarowy, czyli na przykład szekle tensometryczne. Jeszcze jedna ciekawostka, która jest tutaj w tym wciągniku. Tutaj mamy na górze, na wyłączniku krańcowym, w tym miejscu, to jest coś, co się nazywa inklinometr. To jest następny czujnik, który sprawdza położenie łańcucha. Ten czujnik powoduje, że jesteśmy w stanie przy pomocy specjalnego oprogramowania zaprogramować ruch wciągnika. Wybudujecie jakąś konstrukcję, czy, czy zrobicie rigging, wjadą pod spód, pod spód wjedzie scena i chcecie zaprogramować jakiś ruch sceniczny. Możecie sobie ustalić, że ten wciągnik na przykład ma się zatrzymać w zakresie, nie wiem, dwóch metrów góra-dół, ma pracować i on w ten sposób będzie pracował. We wciągniku D osiem pojedziecie na górę, zabezpieczycie ten wciągnik i go luzujecie. W tym momencie wciągnik nie pracuje. Jego, jego czas pracy jest bardzo krótki. W urządzeniach D osiem plus i C jeden te wciągniki specjalnie są tak wyprodukowane, żeby nie trzeba było ich zabezpieczać, natomiast zwiększamy ich zużycie. Należy brać to pod uwagę w momencie, w którym dokonujemy inwestycji. No bo nie sztuka jest kupić wciągniki C jeden, natomiast sztuką jest je wykorzystać. W momencie, w którym na przykład stawiacie ciągle ground support, jeździcie z ground supportami, nie zajmujecie się jakimś zaawansowanym riggingiem, robicie jakieś podstawowe podwieszenia, no to wtedy inwestycja we wciągnik C jeden troszeczkę się mija z celem, no bo nie wykorzystacie po prostu tych możliwości. Finansowo jest to dużo większy wydatek, wagowo jest to dużo cięższe urządzenie. Ten hamulec to jest hamulec od wciągnika D osiem. Zwróćcie uwagę, jaki jest duży. To jest Chainmaster, ten wciągnik to jest Chainmaster. Większość z Was wie, jak wygląda Chainmaster mały, jak jest lekki, jak jest drobny. A tutaj zwróćcie uwagę, ten wciągnik jest ogromny w stosunku do tego, co może podnieść, bo on może podnieść dwieście pięćdziesiąt kilogramów tylko. Ale z racji tej, że ten ładunek jest przemieszczany nad ludźmi, to wszystko, wszystkie części, które są w nim wykorzystane, są przemianowane w górę, oprócz łańcucha i haka. Bardzo duży wciągnik, a łańcuch normalnie jak dwieście pięćdziesiąt, hak również. Na haku oczywiście oznaczenie z maksymalnym udźwigiem. Także tak wygląda sprawa, jeśli chodzi o wciągniki, o podział tych wciągników. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, jeżeli chcielibyście, żebym coś rozwinął, o czymś więcej opowiedział, coś pokazał, piszcie, dzwońcie, na pewno coś wymyślimy. I oczywiście zapraszam do serwisu. Pozdrawiam.